Dzień dobry, dzień dobry! Odkąd pojawił się na moim kanale pierwszy filmik, do listy zwiedzonych przez mnie państw dołączyła się Portugalia, ale nadal wolę Polskę. Z poprzedniego filmiku już wiecie, że urodziłam się w Rosji, mieszkam w Izraelu i skąd znam Polskę. A teraz chciałabym Wam opowiedzieć, jak zaczęła się moja znajomość z Polską. Najpierw jednak muszę wytłumaczyć, jak dostaje się do Polski przeciętny Izraelczyk. Leci samolotem bezpośrednio do Warszawy, Wrocławia, Krakowa, Gdańska, Katowic, Lublina, Rzeszowa i wita go odlotowe, nowoczesne lotnisko, przynajmniej na Okęciu, w Rzeszowie już nie bardzo. Na każdym lotnisku Izraelczyk widzi przemiłych ludzi, fajne sklepy, tanie jedzenie i papierosy oraz karty SIM typu starter, czyli zapłać pięć złotych, wykorzystaj pięć giga internetu w pięć dni, a w drodze powrotnej wyrzuć startera do śmietnika, niekoniecznie do prawidłowego. Przed lotniskiem widzi Izraelczyk taksówki i od razu wsiada, bo kosztują niezbyt dużo w porównaniu z Izraelem, a komunikacji miejskiej wielu po prostu się boi, bo na Ziemi Świętej jest ona nie do wytrzymania, a autobusy nocne prawie nie istnieją. No i potem spędza Izraelczyk swój urlop w Polsce głównie chodząc po centrach handlowych. Nie dlatego, że jest jakiś niekulturalny, tylko dlatego, że według piramidy Maslowa, aby spełnić potrzeby wyższego rzędu, takie jak pójście do muzeum czy na koncert Chopina, koniecznie jest zaspokojenie potrzeb podstawowych, jedzenie i ubranie. Czego można oczekiwać od ludzi, jeżeli nie mamy w Izraelu ani Starbucksa, ani K F C, ani C and A, a ceny nawet przed zwrotem V A T u są w Polsce o wiele atrakcyjniejsze. Nie mówię, że wszyscy Izraelczycy nie wychodzą ze sklepów, ale przeciętna izraelska dziewczyna nie opuści Polski bez zdjęcia ze Starbucksa, nowych ciuchów i torby z kosmetykami z Sephora. Kiedy wchodzę do sklepu Victoria's Secret w centrum handlowym Arkadia w Warszawie, za każdym razem słyszę hebrajski i widzę zachwycone izraelskie dziewczyny, które wybierają bieliznę nie tylko dla siebie, ale też koleżankom, a nawet mamom, którym bez przerwy wysyłają zdjęcia majtek. Kupują od razu wszystkim, bo Victoria's Secret to w Izraelu znana marka, której nie ma ani jednego sklepu. Taka jeszcze ciekawostka. Kasyna na Ziemi Świętej są zabronione, dlatego mnóstwo Izraelczyków zostawia kasę właśnie w nich. Ja też byłam w jednym warszawskim kasynie.
Chciałam zobaczyć, co to jest i zdziwiłam się, że wszędzie były napisy po hebrajsku. Co jeszcze interesuje Izraelczyków w Polsce? Pewnie, że miejsca związane z historią polskich Żydów, ale duża fala turystyki zaczęła się dopiero po otwarciu Muzeum Polin w Warszawie. Było to w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku. Trochę później, pod koniec października tego samego roku, WizzAir, największa tania linia lotnicza w Europie Środkowo-Wschodniej, zainaugurował loty z Katowic do Tel Awiwu i od tego zaczęły się masowe wycieczki Polaków do Izraela, a Izraelczyków do Polski. Ale moja noga stanęła na ziemi polskiej dwa lata wcześniej i było to w Szczecinie. Gdybym przyjechała do Polski po raz pierwszy, tak jak normalni ludzie, moje wrażenia byłyby zupełnie inne niż to, co się wydarzyło. Ale o tym opowiem już w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli na niego czekać za długo. Dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze, polubienia i subskrypcje. Bardzo się cieszę, że jest Was już ponad sto. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!